Kompania! Stój! Szereg w lewo! Front! Na prawo! Patrz!
Szanowni Państwo, wyznaczone miejsca zajęły kompania honorowa, poczty sztandarowe oraz pododdziały 14 Batalionu Ułanów Jazłowieckich. W dniu dzisiejszym obchodzimy 96. rocznicę bitwy pod Jazłowcem. Zalążkiem 14 Pułku Ułanów Jazłowieckich był utworzony w lutym 1918 roku w mołdawskiej miejscowości Ungeni szwadron polski skupiający Polaków służących wcześniej w armii rosyjskiej. 9 stycznia 2008 roku drugi batalion 12 Brygady Zmechanizowanej został utożsamiony z 14 Pułkiem Ułanów Jazłowieckich. Batalion składa się z pododdziałów piechoty zmotoryzowanej, wsparcia dowodzenia oraz logistycznego. Wyposażony jest w kołowe transportery opancerzone Rosomak BWP-1, pociski przeciwpancerne Spike, moździerze, granatniki, karabiny maszynowe, karabiny wyborowe i broń strzelecką. Żołnierze batalionu brali udział w misjach zagranicznych w Iraku w 2008 roku w ramach 10. zmiany PKW, a w Afganistanie w latach 2008-2009 w ramach czwartej zmiany oraz w latach 2012-2014 w ramach 12. zmiany. W trakcie pełnienia Dziennik dowódcy 14 Batalionu Ułanów Jazłowieckich numer Z130 z dnia 10 lipca 2015 roku.
Pododdziały spocznij!
Na wniosek kapituły do spraw nadawania odznaki pamiątkowej 14 Pułku Ułanów Jazłowieckich wyróżniam odznaką pamiątkową 14 Pułku Ułanów Jazłowieckich kapitana Karola Gomułkę, chorążego Tomasza Matuka, młodszego chorążego Sebastiana Derlatkę, plutonowego Marka Kwiatkowskiego, starszego kaprala Remigiusza Walczaka, kaprala Marcina Buczkowskiego, kaprala Łukasza Brzezińskiego, kaprala Piotra Kabata, starszego szeregowego Rafała Wróbla, starszego szeregowego Andrzeja Winiarza, starszego szeregowego Mariusza Kucharskiego.
Rozkaz podpisał
Pododdziały.
dowódca pułkownik Paweł Skuza.
Wyróżnieni żołnierze.
Zastanówmy się przy tej okazji nad jedną sprawą, nad tym, czy same mury, plac apelowy, to wszystko, co nas tutaj otacza, dodatkowo regulaminy wystarczą, byśmy mówili o batalionie. Oczywiście, że nie wystarczy. Nie wystarczy, użyję tutaj takiego porównania, mąka, woda i sól, żeby mówić o chlebie. I jeszcze dodatkowo potrzeba piekarza, pieca i zaczynu, który zmienia te surowce w chlebowe ciasto. I podobnie jest z pododdziałem. Mury i regulamin to jeszcze nie pododdział, bo pododdział to zespół dowódców wykonujących swój zawód oraz przede wszystkim to wy, kilkanaście roczników żołnierzy, ale również lokalna społeczność i stowarzyszenia, których wsparcie pozwala nam realizować szkolenie i dbać o tradycję. To także lokalne władze, od których decyzji i zainteresowania również wiele zależy. Czy to wszystko, żeby można było mówić o pododdziale, zespole? Jeszcze nie. Jest jeszcze coś, co starożytni nazywali genius loci, duchem miejsca. I jest jeszcze esprit de corps, czyli duch pododdziału, tak bardzo często przywoływany ostatnio. Duch ludzkiego zespołu, który wiąże wspólny cel. Mówiąc mniej podniośle, chodzi o atmosferę. Atmosferę w batalionie, o klimat w kompaniach, a nawet mikroklimat plutonów czy drużyn. Zatem genius loci to pamięć o historii danego miejsca, która emanuje z otoczenia i nadaje ton. Natomiast ten duch bojowy, esprit de corps, to pamięć o poprzednich bitwach, które przeżył dany pododdział. Nawet 70-100 lat temu. To echa dawnych wydarzeń, przeżyć, to tradycja, która spaja mury, ludzi, dążenia, wizje oraz zachowania. Taka tradycja jest potrzebna, aby armia była prawdziwą szkołą. Uczyła nie tylko rzemiosła wojskowego, lecz także życia z pożytkiem dla siebie, swojego miasta, swojego kraju.
Proszę o zabranie głosu prezesa rodziny 14 Pułku Ułanów Jazłowieckich, pana Jana Gromnickiego.
Mając nadzieję i życząc wam i waszej, i naszej ojczyźnie, które jesteście wspaniałymi synami i córkami, abyście nie musieli sprawdzać waszych umiejętności w warunkach wojennych, jak wasi poprzednicy, biorąc jednak pod uwagę wszelkie uwarunkowania, musimy także my, starzy, mający za sobą choćby ostatnią wojnę światową, przypominać nie tylko znane rzymskie przysłowie o zachowaniu pokoju i sposobu tego zachowania, ale również słowa naszego poety, zresztą oficera Legionów, który mówił, że gdy zechcą podpalić wojną dom, Polskę, stań u drzwi, bagnet na broń.
Ładuj! Za mną! Marsz! Zabezpiecz! Broń! Tak, koniecznie zakończenie pokazu operacji.